Czy Mini Majk planuje dzieci? Czy to prawda, że... Dobra, to jest materiał, na który dzisiaj wszyscy czekaliśmy. Tak jest, proszę państwa. Dokładnie tak.
Możesz wymienić najlepiej i najgorzej dobraną parę w ekipie.
Czy chciałbyś mieć dzieci w najbliższym czasie? Nie mogłam się w ogóle uśmiechać, uśmiechałam się strasznie sztucznie, wyglądało to okropnie. Kurwa, nie chcę tego jeść, strasznie tego nie chcę jeść.
E V z klipem od
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, w dzisiejszym odcinku jestem z Michaelem.
Cześć, witam serdecznie.
Dzisiaj będziemy odpowiadać na pytanka, które zadawaliście zarówno na moim Instagramie, jak i na Instagramie Michaela.
Witam. Dobra, co oni tu mają do zjedzenia, że jest takie mega straszne? Uwaga, uwaga widzowie, uwaga! Challenge. Grzyby. <laughs> Ja pierdolę. Grzyby, smalec z fasoli, kurwa, tylko nie smalec z fasoli, nie? <laughs> Ja pierdolę. Kurwa, tylko nie grzyby, nie? Ekstremalne kary, proszę państwa, <laughs> na nas czekają.
Ale też mogliśmy dodać coś od siebie, dodawać coś od siebie w pytankach.
Tylko nie ten kurwa smalec.
Trochę się zaczynam bać, ale jeżeli taki odcinek Wam się spodoba i chcecie więcej odcinków z serii Czy to prawda, że, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, żeby było właśnie więcej takich odcinków. Proponujcie w komentarzach też, kogo zaprosić do tego odcinka, może też spoza ekipy.
A czy smalec z fasoli nie smakuje podobnie do humusa, humusa po prostu?
I pamiętajcie też o subskrybowaniu kanału, to jest bardzo ważne, wtedy nie przegapicie żadnego odcinka i będziecie zawsze na bieżąco.
Areszt Szufnia, dzięki za siedem miesięcy.
Zasady są proste, jeżeli ktoś z nas nie będzie chciał odpowiedzieć na pytanie, wtedy musi zjeść wybraną przez
Podobnie? Sok z kiszonych... O nie, tylko nie paluszki krabowe.
nas rzecz.
Kurwa, szprot wędzony, ja pierdolę, nie? Masakra. <laughs> Masakra.
Żołądki w śmietanie, sok z kiszonych buraków, szprot wędzony, ok?
No. Okej.
To mnie najbardziej przeraża.
Bra, <laughs> bra, kurwa, to mnie najbardziej przeraża. Nie no, kurwa ryba, nie? Ja pierdolę, ja, kurwa, nie no, tylko nie te paluszki krabowe, nie? Tylko nie sok z buraka. Jezus, ultra hardcore.
Mamy też grzyby,
<laughs> Mamy też grzyby. Nie no, masakra, nie? Masakra.
smalec z fasoli, sok z imbiru,
Czy wyjdzie remix z koncertów Kato cztery osiem jeden zero zero X?
No, pikantna musztarda.
pikantną
Ja pierdolę. Nie no, co jest, stary? Pikantna musztarda. Mamy też grzyby oraz pikantną musztardę. Nie no, jest mega grubo, nie? Jest mega grubo. Ona tak.
musztardę,
I niestety na koniec Mamy jeszcze nuggetsy z McDonalda. Ja nie! A mini Majk tak. Nie wytrzymam. Kurwa, co? Muszę to zagryźć jeszcze frytkami? Fuj.
Chrzan tarty, czosnek kiszony,
Chrzan tarty! Chrzan! Chrzan! Nie zjem tego, Jezu, nie dawajcie mi tego chrzanu, proszę! Jezu, nie wytrzymam, nie wytrzymam z tym chrzanem w moich, w moich ustach. Nie wytrzymam. Czosnek, czosnek, tylko nie, tylko nie czosnek. Nie wytrzymam, jak będziecie mnie zmuszać, to zrobię coś złego.
kaszankę, przekąskę surimi. Co jest dla Ciebie najgorsze?
Chyba te żołądki są najgorsze, no i chyba ten sok z buraka.
Czas, Michael, na mieszanie pytań. Ja nie znam pytań, które przygotował dla mnie Michael, tak jak Michael nie zna, jakie ja pytania przygotowałam
I
Kaszanka.
dla niego. Teraz czas, żeby wylosować, kto pierwszy. Uwaga.
Jezu, jak ta wersow się poświęca dla widzów, szanuję to mega.
Trzy, cztery. Ja pierwsza.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Ja, pierwsza. Ja tak za rzadko wygrywam papier, kamień, nożyce, ale tym razem mi się udało, więc w takim razie zaczynamy. Dawaj, chrzan dla Ciebie.
U.
Czy masz może jakieś traumy z dzieciństwa? Bo jak wiemy, wychowywałeś się w domu
Nie, nie odpowiem ci na to pytanie, ale z drugiej strony muszę zjeść chrzan. Jezus, co wybrać, co wybrać? Nie wiem, nie wiem, czy zjeść chrzan i umrzeć na miejscu, czy opowiedzieć o traumach z dzieciństwa. Jezus, stoję przed młotem i kowadłem.
dziecka i czy właśnie tam, stamtąd zostały Ci jakieś traumy?
No i nie mam, nie mam żadnej traumy takiej, żeby mi coś zostało. Jedyne, czego się najbardziej boję, to chyba wysokości.
Czyli Twoja fobia to jest właśnie lęk wysokości
O, to jak ja. Też się boję
No,
po prostu.
wysokości.
traumę największą miałem, jak mnie Karol z procy.
<laughs>
Ja pierdolę, wyrzucili go z procy. I to, widzicie? Cały czas mówiłem, że oni go męczą i wyrzucają go z procy, a to jest jego trauma, nie? Ja pierdolę.
Okej.
Wtedy miałem największą traumę.
Miałeś traumę?
Nie, wtedy byłem najbardziej przestraszony w życiu. Nigdy tak nie byłem, a tak to nie mam jakiejś traumy z dzieciństwa.
Okej. Ale z perspektywy czasu uważasz, że i tak to było śmieszne i dla Ciebie okej, czy...
No nie, śmieszne to było, jak na to patrzyłem, ale jak byłem tam...
Ja.
Oho.
Żołądeczki.
Żołądki w śmietanie.
Czy to prawda, że twoja przyjaźń z Martą nie wygląda tak jak wcześniej?
O M G, stinky cheese, yikes.
Wiesz co, no tak, tak, już, już nie mam tak dobrego kontaktu z Martą. Wydaje mi się, że to też ze względu na to, że też u niej dużo rzeczy się zmieniło.
O, to wszystko przez Matera.
Ja też mam o wiele lepszy kontakt teraz gdzieś tam z innymi osobami niż, niż z Martą.
Yeah.
Ona też bardzo zaprzyjaźniła się z Marcysią, więc ja też nie mam jej tego za złe, bo wiem, że ludzie się też zmieniają, ludzie też oczekują innych rzeczy. Też ja nie mam też za dużo czasu na co dzień, więc też wiem, że po prostu w momencie, kiedy ja nie miałam za dużo czasu, Marta też mogła się zaprzyjaźnić z innymi dziewczynami i też mogła mieć z nimi lepszy kontakt.
Jest beef. Jest beef.
Trochę się nam ten kontakt pogorszył, ale to nie znaczy, że nie mamy go wcale, bo ja zawsze z Martą mam gdzieś tam spoko relacje i zawsze gdzieś tam pogadamy, czy podczas herbatki, czy podczas śniadania i tak dalej, ale faktycznie już nie spotykamy się poza domem za wiele. No ja teraz jakbym miała wymienić z dziewczynami, to chyba najlepszy kontakt mam No wydaje mi się, że z Paulinką mam teraz
No ciężko mieć kontakt z Martą, jak ona tyle wódki wypić potrafi, że Wersow już by umarła. Dobra, przestań stary, zmień narrację, okej?
taki dobry kontakt, że, że faktycznie z nią mam najwięcej tematów do rozmowy i tak dalej, ale z innymi dziewczynami też mam dobry kontakt, ale z Paulinką mam chyba taki najlepszy. I dla Ciebie będzie, proszę bardzo, szprot wędzony.
Z Pauliną ma!
Mówiłaś, że nie jest aż taki zły. Czy to prawda, że chciałbyś, żeby Paulina biła się na gali? Fajna
Jezu, jakie ciężkie pytania, Boże, mam zjeść tego szprota, czy odpowiedzieć, czy Paulina... Eee, czy chciałbym... Jezus, ale mnie podsta... No wiesz co, Wersow, podstawiłaś mnie nieźle pod ścianę. Nie wiem, co mam odpowiedzieć.
albo Hajlik.
Żeby się na, to, na takiej gali bić, to po pierwsze trzeba chodzić regularnie na treningi.
<laughs> Ale wiesz, co jest najlepsze? Ja Ci tylko powiem. No ale dobra, ja, dobra, ja Ci powiem od razu.
Ja wiem, że ty chcesz, żeby chodzić, wy już się zapisujecie od miesiąca na trening do mojego trenera.
No. <laughs> To prawda.
Trwa? No, słyszę?
Ale my idziemy na te treningi.
Moment prawdy, Wersow Edition.
Wydaje mi się, że w przyszłym tygodniu serio pójdziemy bić.
No już idzie, <laughs> idziecie, już dwa miesiące idziecie.
Nie, bo nie mamy czasu, bo cały czas gdzieś tam nagrywamy albo coś się dzieje, ale wiesz, dlaczego się zaśmiałam?
No.
Dlatego, że ja pokazywałam te pytania Paulinie, tobie nie pokazywałam, ale Paulinie pokazywałam, czy wiesz, czy wszystkie mogą być dla ciebie, czy cię żaden jakby, to żadne pytanko cię nie urazi i tak dalej.
No.
To z nią konsultowałam i pokazałam jej właśnie to pytanie, czy jakie ty będziesz miał stosunek do... A, a Paulina tak, ja ci już powiem. No ja odpowiem tak. Po pierwsze, to trzeba regularnie chodzić na treningi i dokładnie to samo powiedziała,
No nieźle.
co ty powiedziałaś, więc się śmiałam właśnie, że, że powiedziałaś dokładnie to samo.
No. Jak już bym miała na coś takiego iść, to chciałbym, żeby była przygotowana, żeby coś fajnego pokazała. Nie, żeby to był strzał na kasę, bo większość osób, no nie oszukujmy się, na tych garach idzie po prostu też strzał na kasę, łatwo, fajnie, szybko zarobić. Ale nie wszyscy tak myślą, bo niektórzy naprawdę fajnie się do tych walk przygotowują. Na przykład jakby Paulina miała iść na taką walkę, to chciałbym bardzo, żeby wygrała.
Kebabiarz, dzięki za dziewięć miesięcy.
A żeby wygrać, no to trzeba się bardzo dobrze przygotować, mentalnie, fizycznie i psychicznie.
Na miejscu.
Garnij się, stary.
Smalec z fasoli.
Tak.
Lecisz z tymi tutaj takimi, co ci nie smakują.
Mm.
Każdy wie, że oglądasz ten odcinek, żeby
To prawda, że nie byłaś lubiana w szkole.
Nigdy nie należałam do osób, które były jakoś mniej
popatrzeć tylko na dydy wersów.
Nie, bo jestem dupiarzem.
lubiane. Bardziej mówiłam już o tym, że dzieci mi czasami dokuczały przez, ze względu na moje nazwisko, że po prostu mówiły tak uhu, uhu, że wiesz, że sowa.
No.
O, tylko nie wracajmy do tej traumy z dzieciństwa, z dzieciństwa.
<laughs>
Ale nigdy nie było czegoś takiego
No i nadal się z ciebie dzieci śmieją, Wersow. Zobacz, zobacz na niego. Słyszałeś reakcję, kurwa?
uhu, uhu, że wiesz, że sowa, ale nigdy nie
<laughs> Żartuję.
było czegoś takiego, że wiesz, jakoś byłam wyśmiewana bardzo w szkole. Dzieci mi dokuczały ze względu na moje nazwisko, ale nie było czegoś takiego, że jakoś bardzo mnie nie lubiły, czy jakoś w inny sposób mi dokuczały. To takich sytuacji gdzieś tam nie było. Poza szkołą to miałam takie coś, że, że troszkę mi dziewczyny gdzieś tam dogryzały ze względu na mojego bloga, którego prowadziłam. Nie wiem, że wytykali mnie palcami w szkole, to, to, tak, to tak chyba nie było.
Mnie wytykali zawsze palcami.
No właśnie zastanawiałam się, jak to jest u Ciebie, że...
No. Ja zawsze chodziłem taki zły na, na tych dzieci i później... A to na początku mnie wytykali, a później jeszcze miałem starszych kolegów i mi pomagali.
To jest fajne, nie? Że tutaj gdzieś tam miałaś te osoby, które też Ci pomagały i Cię rozumiały w
To git.
No.
tamtej sytuacji, nie? Też Cię stawały w obronie Ciebie. To jest fajne, bo ja, ja powiem Ci szczerze, że przydałyby mi się takie osoby w tamtym czasie, kiedy faktycznie no dużo miałam gdzieś tam takich myśli, że może w przyszłości zmienię nazwisko, że nie chcę. No to było nie Niemiłe.
No to te Byłoby irytujące.
No. Ja dla Ciebie może ten sok z imbiru. Czy to prawda, że bałeś się przedstawić ekipie Paulinę?
Do mnie mowia, że jestem pierdolonym grubasem i mogę się iść powiesić.
Bałem się na początku, no.
Naprawdę?
Jak miałem urodziny, zaprosiłem ją i nikomu o tym nie powiedziałem. Chyba dwie osoby tylko wiedziały, że Paulina będzie.
Ja pamiętam ten dzień, jak były Twoje urodzinki.
No, moje urodziny chyba, no nie te co teraz miałem, tylko rok temu. I chyba dwie osoby wiedziały, że Paulina, czy trzy.
Szczerze, co on gada, każdy wie, że ją napier...
Ale w sumie nie dziwię mu się, że się bał zaprosić tą swoją dziewczynę, bo wiecie, jak to jest.
Bo Krzysiu wtedy jeszcze ze mną w pokoju mieszkał. Wiedział chyba Łuki i Kasia i... A, i jeszcze Marcysi powiedziałem, ale Marcysi powiedziałem chyba dzień przed, bo z Marcysią robiłem wtedy urodziny.
Mhm.
Mam rozkminę, jak osoba niskorosła ma dzieci, to też się rodzą niskorosłe czy jak?
Ale wiesz co, ja, ja to dokładnie pamiętam, jak wtedy ją poznaliśmy i,
Kurwa nie wiem, nie mam pojęcia.
i przynajmniej mogłyśmy chwilkę z nią pogadać. Co prawda ona się tak jeszcze wstydziła, za dużo się nie odzywała, ale ja się na przykład dowiedziałam na Twoich urodzinach i wtedy pamiętam, Kasia mi powiedziała, to jest ta dziewczyna Michaela.
No.
Ja mówię, że no dobra, no to wiesz, fajnie, poznamy, wiesz, my byliśmy też bardzo ciekawi i też ja na przykład byłam pozytywnie zaskoczona. Też nie ma się co dziwić, bo to jednak, wiesz, ukrywasz swoją dziewczynę, nagle ją musisz przedstawić całej grupie, czy ją zaakceptuje, czy jej nie zaakceptuje.
A ja z nim wtedy jeszcze chyba nawet nie byłem. Mieliśmy jakieś tam uczucia między sobą, ale nie byliśmy jeszcze ze sobą. To jak ty mi dałeś napój, to ja tobie też dam napój.
Oho, te buraki.
Czy to prawda, że masz tatuaż w miejscu intymnym?
Oho! Mhm. Oho, yy, wiesz co, to nie jest prawda. Nie mam takiego
Tatuaż na cipie, ciekawe. Czyli to nieprawda jednak.
tatuażu yy, i na razie nie planuję sobie zrobić takiego tatuażu, chociaż bardzo podobają mi się na przykład tatuaże takie niewidoczne, na przykład na biodrach, takie z boku, takie na przykład takie bardzo malutkie, takie, że
Albo w dupie. Na dupie, kurwa, taki mały.
Takie detale,
niezauważalne.
co nie?
Tak, takie niezauważalne, na przykład, nie wiem, jakieś, jakieś, jakieś małe. Boję się, wiesz co, na razie go zrobić, bo też boję się, że na przykład on mógłby się rozciągnąć w momencie, kiedy byłabym w ciąży. Bo też nie, nie do końca możesz znać swoje
No.
Zapraszam na mojego
No
ciało później, jak się zachowa.
Twitcha
tak, no później...
To dla Ciebie będą, może
nazwa Muxley podkreślenie.
Nie, spierdalaj.
dam Ci te żołądki w śmietanie.
Uj,
Czy to prawda, że wstydziłeś się swojego wzrostu, albo czy wstydzisz się teraz go nadal?
O!
Nie wiem, jak coś teraz nie, no nie wstydzę tego. Kiedyś mi
Teraz to kurwa zarabiam tyle, kurwa. Wasza wypłata dwa razy tego, bardziej więcej, kurwy, co? Teraz to kurwy tak jest, nie? No, teraz to już się nie wstydzę, Eza z wami.
dokuczali w tym szkole, ale się nie, nie, nie wstydziłem się tego, że byłem mały, czego miałem się wstydzić. I do tej pory się tego nie wstydzę.
A masz coś takiego, że na przykład yy,
Wersow w tym soku.
Ej, ale tak teraz z ciekawości, myślicie, że na przykład, y, jak na przykład Mini Majk chodził do, jak na przykład Mini Majk chodził do podstawówki, nie? I każdy w podstawówce był mały, to myślicie, że tak zwracali na to uwagę? Czy nie zwracali na to tak uwagi? Wiecie, o co chodzi? Że jakby to się tak, y, że to się tak kurwa kryło chyba, nie? Że może nie zwracali tak uwagi. Czy to tak nie widać?
Czy to widać? Bo już nie wiem.
Że trochę wpłynąłeś na młodych ludzi przez to, że ty też pokazujesz, że nie ma się czego wstydzić
On wtedy nie wiedział, że jest niskorosły pewnie? Bez kitu. Ej, bez kitu, kurwa. Możliwe. Chociaż nie wiem, kurwa.
w momencie, kiedy właśnie masz taką chorobę?
Myślę, że tak, dużo osób do mnie na ten temat
Jak to nie? No nie wiem, stary, to widać? No ja nie wiem, stary. Ja kurwa nie wiem. Skąd mam? Ja pytam tak szczerze, kurwa, no. Tak nie, że chcę bekę pocisnąć, tylko tak szczerze pytam po prostu. Z ciekawości.
pisały, że się nie przy, przestali się przejmować swoimi chorobami, dałem im dużo motywacji, no myślę, że tak, tak jest.
Fajnie.
Sprot wędzony, proszę bardzo. Weronika, czy to prawda, że żałujesz tych wszystkich zabiegów, jakie do tej pory przeszłaś?
Wiesz co, nie było ich zbyt wiele, ale na pewno jest jeden, który, o którym już wspominałam i, i przez niego też później źle się czułam. I to był
Co? Pewnie te usta, kurwa, co gada zawsze, że nie mogłam się uśmiechać i tak...
zabieg, na który namówiła mi jakaś tam właśnie pani od medycyny estetycznej, żeby sobie tutaj, czy, czy po prostu jak się uśmiecham, zobacz, to robią się takie, o tobie też się takie robią, takie po prostu takie bruzy, nie?
No.
No i z perspektywy czasu ja uważam, że to nie jest nic złego, że to nawet ładnie wygląda i że u mnie się nie da
No... No nie jest nic złego, to jest normalne przecież, kurwa. Każdy takie coś ma. Co jest w tym złego, kurwa?
tego jakby unieruchomić. I wtedy ona spróbowała to unieruchomić i nie mogłam się w ogóle uśmiechać, uśmiechałam się strasznie sztucznie, wyglądało to okropnie.
O M G, stinky cheese, yikes.
Teraz już po prostu bardzo, bardzo ostrożnie podchodzę do rzeczy, które polecają mi po prostu panie od medycyny estetycznej. Przemyślę coś dziesięć razy, zanim coś zrobię, więc nie decyduję się na jakieś spontaniczne zabiegi i tak dalej, i tak dalej, tylko muszę coś przemyśleć długo.
Ale na przykład y, ten zabieg z ustami nie żałowałeś, bo chyba pomniejszałeś później.
Okazało się, że miałam po prostu migrację kwasu, ponieważ ten zabieg też był źle wykonany. Teraz jestem naprawdę przeszczęśliwa, bo znalazłam sobie faktycznie panią, która mi bardzo dobrze ten zabieg wykonuje. Satysfakcjonuje Cię moja odpowiedź?
Tak, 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 tak,
Michael nieźle się przyodział, interesuje mnie ta koszula z gównolitu, nie podoba mi się.
To jest kurwa
satysfakcjonuje.
No
Burberry, biedaku, kurwa.
to ja dla Ciebie mam, Michaelito, może też te szprotki.
Nie znasz się na dripie.
Dobra, to pytanko jest tak trochę prześmiewczo, ale w swojej piosence nawijasz, że self-made.
O kurwa! Dobra, w końcu, dobra, w końcu jakieś pytanie.
Ale w swojej piosence
A on tak, wpierdala też protki i chuj.
nawijasz, że self-made. Czy tak naprawdę jesteś self-made?
Self-made? Chodzi o to, że wszystko sam zacząłem, tak? Dostałem
Nie, nie, nie o to chodzi, stary. To w ogóle co... On tak, aha, bo ja myślę, że to o coś innego chodzi.
tą pomoc z Karola, bo nie mówię, że nie, bo Karol mi bardzo dużo w życiu pomógł i miałem fajny start, no ale też nie zrobił Karol dla, za mnie wszystkiego. Wszyscy, co byli Na początku startowali z tej samej belki, wszystkim y, tam Karol pomógł. No i każdy zaszedł gdzie zaszedł, dzięki sobie też. Więc o to w tym bardziej chodzi.
W moim rozumieniu self-made trochę miało y, znaczenie też tego, że gdzieś tam tą szansę dostałeś, ale to już od Ciebie zależało, jak sobie to później dalej wykorzystasz.
Tak, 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 dokładnie. Lecimy?
On w to wierzy. Jesus. Jak ja bym był Frizem i bym takie coś usłyszał, to bym chyba powiedział, że... To bym, to bym chyba powiedział, że, że kurwa jesteś pierdolnięty. To bym go wyjebał chyba z tego domu, nie? <laughs> Przysięgam.
Kosmos X D.
Że najlepszy kontakt z dziewczyn masz z Pauliną i ty odpowiedziałeś na to pytanie przy Marcie.
Aha, okej. Czyli mamy już easy, czyli mamy już easy jedno pytanko z głowy.
Nie? No.
Tak, wiesz co, mogę to trochę bardziej też rozwinąć. Teraz najwięcej jakby też czasu trochę spędzam z Paulinką, że Paulinka ma teraz więcej takich rzeczy tutaj na miejscu.
Cześć Multi, siedzę na twoich streamach od czasu i się zastanawiam, czemu widzowie nie mogą wysyłać linków, a jakiś nickbot może trochę nie fajrsadek.
Też te rzeczy, które ona nagrywa, mamy wspólne. Ja też jestem, wiesz, zafascynowana gdzieś tam modą, tą dziedziną beauty. Ona też bardzo lubi rzeczy.
Żeby nie spamowali linkami zabronionymi.
A też ostatnio właśnie robiły, nagrywałyśmy wspólny odcinek, gdzie robiłyśmy kremy, gdzie robiłyśmy mydełka.
Czy wyjdzie remix z koncertu z Kato cztery osiem jeden
No ja lubię takie rzeczy i, i to też jest
Raczej nie.
zero zero X S?
fajne, że gdzieś tam e, faktycznie Paulinki jest w tym domu najwięcej, więc też zawsze mam czas, żeby z nią pogadać, a, a dziewczyny gdzieś już mają też, wiesz, bardziej rozwinięte swoje kanały, więc jest ich trochę mniej, więc to tak po prostu samoistnie wynika, że z Paulinką się najlepiej dogaduję.
Aha.
Uwaga, uwaga! To ja może Ci dam surimi.
Akurat tego nie lubię.
Czy to prawda, że jesteś traktowany ze względu na swoją chorobę jako ktoś gorszy, albo tak się czujesz?
Nie, nie uważam tak. Wśród swoich znajomych jestem traktowany normalnie. Może gdzieś ludzie z zewnątrz mnie po prostu traktują z góry, ale tak to jakoś się tym nie przejmuję, bo mam wywalone.
Okej, czyli po prostu się tym nie przejmujesz i po prostu idziesz dalej, robisz swoje.
Git.
No tak. O, pikantna musztarda.
Wezyn, dzięki za Prima.
Nie lubię pikantnych rzeczy, ale dobra.
Czy to prawda, że masz dużo kompleksów związanych z wyglądem?
Wiesz co, myślę, że teraz chyba najmniej.
Teraz już może nie, ale kiedyś.
No, może kiedyś.
<laughs>
Kiedyś na pewno, oczywiście, że miałam, wiesz, wychodzę z tego założenia, że wolę te kompleksy gdzieś tam zwalczać, trochę też naprawiać. Jeżeli coś mi faktycznie bardzo przeszkadza, to jeżeli mogę
Ja mam pytanie. Taka propo... Ja mam, kurwa, propozycję do wersow. Mm, na chuj ten stół z tym jedzeniem. Po prostu, kurwa, zadawajcie sobie pytania i, te, i tak tego nigdy nie żrecie, kurwa, na tych odcinkach. Na chuj to, kurwa, jedzenie na tym stole. Nigdy nie, nie było odcinka, w którym cokolwiek zjedliście. <laughs> Więc na chuj ten, kurwa, stół z tym jedzeniem.
tam zwalczać, trochę też naprawiać. Jeżeli coś mi faktycznie bardzo przeszkadza, to jeżeli mogę to poprawić, to to poprawiam. Jeżeli faktycznie ma oddziaływać to na całe moje życie, tak jak na przykład gdzieś tam miałam ten kompleks moich piersi, dlatego sobie też operację zrobiłam. I teraz na przykład nie mam takiej rzeczy, która bardzo mi wadzi. Gdzieś tam mam kompleks, że ważę za dużo, czy coś w tym stylu. Teraz absolutnie tak nie ważę. I teraz uważam, że ta moja waga jest okej. Gdybym czuła, że gdzieś tam źle się czuję ze swoim ciałem, to po prostu poszłabym na siłownię i bym zapierdzielała. Z piersiami miałam inaczej, bo powiedziałam, że po prostu nawet gdybym, wiesz, siedziała na tej siłowni y, dziesięć godzin, to i tak nic z tego gdzieś tam nie wyjdzie, bo, bo jednak nie da się tych piersi zrobić na siłowni.
Chodziłaś na siłownię, to nie.
Ale w momencie na przykład, kiedy mogę sobie poprawić usta, To, to to robię. I wydaje mi się, że te usta to jest jedyna taka rzecz, którą wiem, że gdzieś tam chcę poprawiać i będę po prostu, bo wiesz, ten kwas, on się wchłania, więc, więc po prostu wiem, że te usta będę sobie chciała robić.
No tak, później zanika chyba z tego.
Chodzę też na jakieś zabiegi typu na przykład, nie wiem, jakieś maski na twarz, ale to nie są rzeczy, które wpływają gdzieś tam na zmianę wyglądu, a bardziej po prostu na poprawę jakości skóry.
Miałem kiedyś kompleks z zakoli. Przecież miałem włosy chyba dotąd, z tego co pamiętacie. Patrz, gdzie ja mam teraz.
Ej, faktycznie, poprawiło Ci się to.
Mam teraz tyle tych włosów, że
Ej, kurwa, no ma lepszą tą linię, kurwa, teraz trochę. No lepszą ma tą linię. Miał, kurwa, da- dalej. Poprawiło mu się. Lepiej niż u Gimpera, kurwa.
Nie, poprawiło Ci się
teraz tyle tych włosów,
Lepiej niż u Gimpera, kurwa.
to.
że się w ogóle nie przejmuję zakolami. Nawet nie mam jakichkolwiek śladów z tyłu. Też jak ktoś ma jakiś kompleks, to po prostu le- lepiej sobie to zrobić, ponieważ później człowiek
Ale widzisz,
Kurwa, ale...
się
No ja, ja też tak uważam, nie? Jak sobie chcesz coś zrobić, to sobie zrób. Wyjebane. Tobie się ma podobać, ty się masz dobrze czuć. Akurat nie jestem temu przeciwny. W ogóle.
lepiej sam ze sobą czuje.
tak, jeżeli tylko ktoś ma możliwości, też wychodzę z tego założenia, że to nie jest nic złego, żeby móc sobie gdzieś tam upiększyć swój wygląd, jeżeli to
Turasi, dzięki za Prima.
Dokładnie.
faktycznie oddziałuje bardzo na czyjąś psychikę, nie?
No.
Ale jeżeli możemy faktycznie to zaakceptować i nie możemy tego zmienić względem na przykład właśnie jakichś zabiegów, to fajnie jest się też móc powiedzieć, kurczę, akceptuję siebie taką, jaką jestem.
No.
To ja Ci dam może też czosnek. W porządku?
Tak jest.
Z kim z ekipy masz najlepszy, a z kim najgorszy?
Uwaga!
Ale nie licząc Pauliny. Najlepszy kontakt to mam z poczciwym Krzychem i z Pateckim,
To chyba było wiadome, nie?
Dobrze, a najgorszy?
a najgorszy kontakt chyba z Trombą.
Zrobię.
<gasps> No, nieźle.
No, kiedyś mieliśmy lepszy kontakt, a teraz tak. Cześć, siema. Czasem ze sobą pogadamy, kiedyś to nie wiem, więcej czasu spędzaliśmy razem, chodziliśmy razem na imprezy, no a teraz już tak. Kaszanka.
Kaszanki nie miałam. Ogólnie za kaszanką nie przepadam.
Ja tak samo, źle, obrzydliwe, jak można jeść krew, krew z kaszą.
No.
Czy to prawda, że masz pierwszeństwo przy wyborze montażystów lub operatorów do swoich odcinków?
Oho. O.
Czekaj, co?
W sumie takiego pytanka jeszcze nigdy nie było. To jest nieprawda, nie mamy pierwszeństwa. Ogólnie teraz w ogóle jest taka zasada, że Karol przypisuje nam montażystów, bo montażyści się zmieniają, operatorzy nie. Ja nagrywam z Dawidem i bardzo się cieszę. Ogólnie z operatorami jest tak, że możesz sobie wybierać i jeżeli dogadasz się z jakimś operatorem i z nim masz vibe, czas i tak dalej, jeżeli długo z nim nagrywasz, to możesz sobie tak naprawdę z nim nagrywać.
Kurwa mak multi solo monkas.
To tak jest, zostało przypisane, nie? Że na przykład do danego operatora jest tyle osób i na przykład Dawid nagrywa i ze mną i z Krzysiem, nie?
Jesus.
Tam Jojo nagrywa z Marcysią i na przykład z Martą, tak wiesz, to się zmieniają, ale faktycznie ci montażyści trochę bardziej się zmieniają, ponieważ teraz jest taka zasada, że są co chyba dwa miesiące czy co trzy miesiące i są przypisywani tak, że po prostu testujemy sobie, z kim gdzieś
No.
Nie wywołuj Young Multiego o trzeciej w nocy.
tam dana osoba ma w przyszłości działać. I bardzo długi czas montował mi filmy Maciek, bardzo długo.
I teraz mi montuje Maciek.
Teraz to ja montuję Maciek, później Kamil, teraz montuje mi Dawid. No i ja jestem ogólnie teraz bardzo zadowolona z montażu.
Pomarańcza, dzięki za Prima.
Też bardzo jestem wymagająca, jeżeli chodzi o ten montaż. Czasami potrafię dać całą listę poprawek, ale też montaż
Ale te cycki eksponuje, a potem trzynastolatki płaczą w poduszkę, jak się naoglądają takie kurewki.
A, przestań, riczujesz w chuj moim zdaniem.
O tym wiedzą, więc to nie jest tak, że mam pierwszeństwo, tylko po prostu to jest przypisywane.
Nie no, to u nas jest tak, że Karol to chyba zmienia co jakiś czas, żeby się po prostu jednemu montażyście nie przejadł chyba materiał.
Przecież to nie jest jej wina.
Smalec z fasoli. Jaki masz plan po wyprowadzce z tego domu i czy masz już taki pomysł na siebie i na swój kanał?
Nie mam jakiegoś pomysłu na mój kanał, ja już bardziej trochę uciekam z tego YouTube'a, bo jak już kiedyś mówiłem, jestem trochę wypalony, a nie chcę robić
<gasps> Co? Mini Majk, jak wypalony? Przecież ty kurwa ledwo filmy wrzucasz.
filmu, z którego później sam nie jestem zadowolony, więc po prostu wolę nic nie wrzucić, niż wrzucić coś na siłę, z czego później nie będę zadowolony i moi widzowie nie będą zadowoleni.
Mhm.
A co będę robił y, po domu ekipy? No ja będę mieszkał z Pauliną, ale gdzie to jeszcze nie będę mówił, to może u Pauliny zobaczycie na kanale. Bardziej mi bardzo brakowało Krzysia. Niestety nie.
No, ale przecież to nie jest tak, że chyba się nie będziecie mieć już kontaktu z Krzysiem, nie?
O.
To nie będzie tak, że nie będziemy mieli kontaktu z Krzysiem, ale będziemy mieli wszyscy ten kontakt ze sobą, co nie?
Krzysiu.
Wydaje mi się, że jedynie ograniczony kontakt będzie ze względu na to, że nie będziesz mógł do Krzysia w każdym momencie przyjść i powiedzieć: Krzysiu, co robisz?
Jak wygląda
Oglądamy, gramy?
Sami sobie pokażcie
Wiesz.
Gramy, meczyk, obstawianko.
czoło.
No, no, ale nie, wydaje mi się, że tak czy tak będziecie mieć dalej kontakt, bo wiesz, to jest tak, że jeżeli...
<laughs> No tak, ale to też trzeba liczyć coś, ten kontakt się ograniczy trochę. No tak naprawdę gdzie wszędzie chodziliśmy razem, później po- pojawia się Paulina. Pamiętam, że Krzysiu chodził do Łukiego i mówił do Kasi, no ma, Michael ma dziewczynę, to tylko nie odwiedzam, to,
Poka.
O.
tamto. Powiem szczerze, otwarcie, większość wieczorów spędzam y, z Krzysiem niż z Pauliną.
<laughs>
<laughs> Tego mi będzie
No
Raczej.
brakowało,
nieźle, kurwa widzowie. No nieźle.
bo on jest naprawdę bardzo dobry człowiek.
Ale mówisz to w ten sposób, jak gdybyś już miał nigdy Krzysia nie zobaczyć.
No nieźle.
To będzie, nie wiem gdzie on będzie.
Już nie każdy wieczór będziesz spędzał z Krzysiem i cię to smuci.
No właśnie, no.
Okej, okej, okej.
Już nie będziemy mieszkali za ścianą. Próbować? Dobra.
Kaper, Koper Hemingway, dzięki za Prima.
Przekąska z surinami.
Możesz wymienić najlepiej i najgorzej dobraną parę w ekipie.
O kurwa, dobra. Błagam, no odpowiedz na jedno takie pytanie, bo mnie pokurwi.
Przecież to chamstwo jest.
<laughs> No, chyba by...
Oż kurde, czyli czekaj jeszcze raz. Muszę wybrać najlepiej i najgorzej dobraną parę w ekipie?
Najgorzej parę w ekipie, no.
Kurde, nie lubię tego, strasznie tego nie lubię, nie chciałam tego jeść, ale nie wymienię. Wygląda
Nie, nie mogę tego zjeść. Paluszki, kurwa, krabowe. O Jezus. Jezu, nie, nie wytrzymam. Nie wytrzymam.
A długo, długo to, to leżało?
okropnie, jak jakiś glut.
To jest ryba chyba, nie?
Ja pier... nie chcę tego jeść strasznie. Kurwa, nie chcę tego jeść, strasznie tego nie chcę jeść. Okropną to ma tę konsystencję, to ma takiego gluta.
W filmiku jak zrobiłem dredy widać czolo.
To prawda.
To jest w sushi ogólnie zawijane.
Mhm.
Akurat tych
Bro. <laughs> Bro. Kurwa, man, I'm dead.
żołądków bym chyba nie zjadł.
O!
No dla Ciebie ten sok z
Ratujcie, wypluła! Wypluła, zrobili cięcie, kurwa, wypluła. No nie, no kurwa, to się nie liczy, nie?
buraków, no co tutaj dużo gadać. Czy planujecie wziąć ślub?
Nie no, chyba najpierw, żeby wziąć ślub, to trzeba się oświadczyć. To na to na razie się nie zapowiada. Poza tym
No kurwo głupia. Na razie się na to nie zapowiada i chuj.
musimy sobie trochę się ustatkować bardziej.
Przeprowadzić się i dopiero zobaczyć później, no.
No. No właśnie, nie. Nie planujemy wziąć ślubu.
Okej. Dobra.
Dobra, zobaczmy, czekaj, zakręcimy i zobaczymy, co wypadnie.
Dobra. Błagam, tylko nie żołądki w śmietanie.
Żołądeczki. Co powiedzieli twoi rodzice na związek
Czy to prawda, że będziesz czwartego czerwca w Strzelcach Opolskich? Mały się z T B fotki?
Będę grał, będę grał.
z tak popularną osobą jak Karol?
Kurczę, wiesz co, ja już nie pamiętam. W ogóle Karol stosunkowo wcześnie poznał moich rodziców, bo pamiętam, że przyjeżdżał też do Mielca i był jedynym taką, takim moim chłopakiem, który faktycznie do mnie przyjeżdżał i już spał u mnie w domu rodzinnym, wiesz, tak jakby moi rodzice go tak bardzo chyba miło przywitali, bardzo go miło też zaakceptowali.
Teraz ogarnąłem, że w Słupsku będziesz grał tego samego dnia co Oliwka Brazil.
Tak.
Aczkolwiek no było kilka takich, wiesz, pytań, że a co jeżeli, wiesz, jemu odbije, wiesz, że jakby przez popularność się zmieni, wiesz, moi, bardzo, moi rodzice są bardzo tacy gdzieś tam rozsądni, tacy bardzo się mną, nie że opiekują, ale tak bardzo chcą mnie przestrzec przed czymś, nie?
Opiekują.
Więc było kilka takich pytań, a, a co jeżeli? Później poznali Karola i też zobaczyli, że wiesz, gdzieś tam jest też we mnie zakochany.
Fizz, dzięki za Prima.
Moi rodzice też podchodzą do tego tak, że jak ja kogoś kocham, no to po prostu oni wiedzą, że, że po prostu też, też go zaakceptują, nie?
Hajs go zmienił.
Uwaga, uwaga, dla Ciebie, Michael, to grzybki.
O, grzybki akurat mógłbym spróbować, no dobra.
Ty już je próbujesz przed pytaniem? Okej,
Kurwa, nie no. Ja nie wytrzymam, nie. Jaki jest sens tego odcinka, skoro kurwa tam są takie rzeczy typu grzyby? Nie rozumiem tego, nie?
to znaczy, że już...
Mm.
Okej, nic strasznego dla
Jest to jeszcze wjebał grzyby, nie? Jest jeszcze wjebał. On mówi tak, a pierdolę sobie grzyba.
Ciebie. Czy chciałbyś mieć dzieci w najbliższym czasie?
Jakby się coś wydarzyło, to nie miałbym nic przeciwko. Ale nie wiem, czy w najbliższym czasie. Akurat jak już by było mieszkanie, jakby już miałbym taki stały grunt, to tak, ale Paulina myślę, żeby się na to nie zgodziła, ponieważ studia, jest jeszcze za młoda, to mogłoby nie wyjść.
Szan?
Szani?
Ty, ale myślicie, że Mini Majk na przykład, ej, tak szczerze, z czego Mini Majk zarabia pieniądze? No bo on tak, na YouTube'a chuja wrzuca w sumie. Kurwa, co on robi w sumie? On nic nie wrzuca przecież na, na YouTube'a praktycznie w ogóle. No walkę miał, okej, no miał walkę. Dwie walki, no jak wrzuca gówno, ale no ale, no czekaj, zaraz to, przy, zaraz to sprawdzamy. Kontrakt z ekipą, a co Friz mu płaci kurwa po prostu taką, jak na etacie?
Dobra.
To prawda, że najdroższą torebkę
Przecież każdy z nich ma procent z lodów? A. No tak, w sumie racja. Ale ciekawe ile procent mają.
kupiłaś w Louis V.
Nie. Najdroższą torebkę kupiłam z Gucci i no i chyba najczęściej mimo wszystko ją zakładam.
Mega pytanie.
Jest to najbardziej uniwersalna torebka u mnie w szafie, bo jest w kolorze czarnym.
Mega pytanie.
To jest taka torebka, która jest jedną z moich ulubionych oraz z Louis V mam taką torebkę, która była
Mini Majk lata z towarem po Krakowie. A, okej.
Niewiele tańsza, ale powiem Ci, że później okazało się, że tak wcale często jej nie noszę i nawet myślałam, żeby ją sprzedać, bo z Louis V zdecydowanie częściej noszę tą dużą torbę. Bo tam zazwyczaj właśnie zmieści mi się tablet, zazwyczaj ją właśnie wożę na jakieś różne podróże, tam mi się wszystko zmieści, jest bardzo praktyczne i uwielbiam tą torbę.
O Jezus.
Wszystkie pytanka przetrwaliśmy, piona, uwaga, uwaga, dobrze.
Nie no, gratulacje, naprawdę.
Y, Dajcie znać, czy taki odcinek Wam się spodobał, czy chcecie więcej takich odcinków.
Było mega... Ja pierdolę. Jezus, szanuję was, że daliście radę do końca, nie? Naprawdę. Powiem wam szczerze.
Wbijajcie oczywiście też do Michaela na kanał, może tam czasem
O, z- o i sobie teraz prześledźmy sobie Mini Majka kanał. Z czego Mini Majk zarabia? Mini Majk. W miesiącu filmików raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, czy ja mogę wejść na jakiś kurwa... Czekaj, Social Blade. Sprawdźmy, ile on generuje viewsów. Czy możemy to zobaczyć? Miesięcznie? Jakoś coś, coś z tego? Monthly views. O, mordo. On generuje po milion, dwa miliony wi- miesięcznie, kurwa. To jest mało w chuj. To jest mało w chuj. To ile on za kurwa z tego YouTube'a zarabia? Ja pierdolę. Ty to z czego on zarabia, kurwa? Z Instagrama? No co on na Instagramie promuje coś? Kurwa, ale mnie to zaciekawiło, nie? W chuj mnie to zaciekawiło. Powiem tak, Mini Majk, z tego co widzę, miał jedną współpracę od dłuższego czasu. Miał jedną współpracę z tego co widzę, Mini Majk. Z jakąś kurwa klawiaturą. No nic, kurwa. No jestem ciekawy, nie? Może Paulinę podpisał? No dobra, ale ile Paulina generuje niby w- w viewsów? Paulina Kozłowska. Paulina Kozłowska. Paulina Kozłowska, proszę państwa. Nie ma nawet jej statystyk, kurwa. No nie wiem, z czego zarabia Mini Majk. Kurwa, ale niech zarabia, no.